Stary kościół ewangelicki, zwany przez mieszkańców Nowogrodźca ze względu na wygląd Czerwonym Kościołem, jest obecnie użytkowany przez Gminne Centrum Kultury i Sportu w Nowogrodźcu. Jego stan pozostawia wiele do życzenia. Teraz ten zabytkowy budynek otrzyma nowe życie i nową funkcję. Będzie to Centrum Kultury i Sztuki.
Takiego budynku w gminie nie ma i nie tylko oczekują go mieszkańcy miasta, ale całej gminy. I ten budynek w swojej funkcji ma służyć wszystkim mieszkańcom naszej gminy. Cieszymy się, że on powstanie. Chcielibyśmy, aby wśród mieszkańców przyjęła się nowa nazwa Centrum Kultury i Sztuki Muza. Będziemy tu organizować koncerty w ramach Festiwalu Sznabla, ale też wiele okolicznościowych uroczystości i będzie taką ostoją kulturalną dla wszystkich mieszkańców.
Budynek latami niszczał, w końcu jest na niego konkretny pomysł.
Zakończono w nim działalność bezpośrednio po II wojnie światowej, działalność oczywiście religijną i kultu. Obecnie zamierzamy obiekt przebudować na salę wielofunkcyjną dla mieszkańców miasta i oczywiście całej gminy. Sala będzie spełniać kilka nowych funkcji, takich jak właśnie wystawowa, koncertowa, będą organizowane festiwale, teatry. Mamy również w planie włączyć funkcję kinową.
Teren wokół budynku będzie zagospodarowany w sposób całkowity, czyli powstaną miejsca parkingowe, drogi dojazdowe, ale też miejsce do organizacji imprez plenerowych z otwartą sceną. Stąd będzie można przy dobrej aurze w okresie letnim organizować wiele okolicznościowych uroczystości na zewnątrz, korzystając z obiektu. I druga rzecz, co doda uroku i przywróci urok tego miejsca, to jest odkopanie zasypanych, niestety przy nie do końca przemyślanym remoncie, schodów wejściowych do dawnego budynku kościoła.
Rozpoczęcie inwestycji planowane jest jeszcze w bieżącym roku.
Projekt będzie realizowany w roku przyszłym. Mam nadzieję, że uda się to jeszcze w tym roku rozpocząć, przynajmniej procedury przetargowe. Koszt, jaki tutaj planujemy, to około 3,5 miliona złotych.
Pieniądze mamy zaplanowane zgodnie z uchwałą Rady Miasta na prace projektowe, dokumentowe. Obecnie pracujemy nad projektem budżetu roku przyszłego i tam zostały już zaplanowane środki, tak aby sfinansować w części zadanie samodzielnie. No i liczymy na pozyskanie środków z Regionalnego Programu Operacyjnego, o którym decyduje marszałek województwa dolnośląskiego wspólnie z zarządem.
Generalna przebudowa obejmie cały budynek wewnątrz i z zewnątrz. Wnętrze zostanie całkowicie wyremontowane od podłogi przez wszelkie instalacje po sufit. Powrócą zamurowane niegdyś łuki w oknach, konserwacji zostanie poddana jeszcze całkiem zdrowa cegła na zewnątrz. Nad pracami będzie czuwał konserwator zabytków.
Cieszę się, że po raz kolejny, bo to nie pierwsza inwestycja, Uratujemy zabytek, który mógłby zniknąć z mapy miasta, a byłoby to wielką stratą, wielką szkodą dla naszych mieszkańców, dla naszej społeczności lokalnej.
Plany są takie, aby Centrum Kultury i Sztuki Muza zostało oddane do użytku z końcem 2017 roku. Być może wtedy zabrzmi w nim pierwszy noworoczny koncert.